Wielka podróż. I tak żeglowali i żeglowali pełnych sześć tygodni przez falujące morze. Jechali w kierunku, jaki im wskazywała jaskółka lecąca nad okrętem. Nocą nosiła maleńką latarkę, aby ją mogli dojrzeć w ciemności, a załogi innych okrętów brały to światełko za spadającą gwiazdę. Im dalej i dalej posuwali się na południe, tym robiło się goręcej i goręcej. Polinezja, Chichi oraz krokodyl cieszyły się ogromnie tym rozgrzałym, palącym słońcem. Uganiały się z głośnym śmiechem po pokładzie i wypatrywały, czy nie widać już upragnionego lądu Afryki. Ale prosie i pies, i sowa Tutu nie mogły w takim upale pracować. Siedziały tylko z wywieszonymi językami na tylnym pokładzie statku w cieniu wielkiej beczki i piły bez przerwy lemoniadę. Kaczka Dab-Dab skakała często dla ochłody w morze i płynęła za statkiem. W ten sposób we wtorki i piątki łowiła śledzie. To też w te dni wszyscy pasażerowie statku jedli ryby, aby oszczędzić suszone mięso. Gdy przybyli w pobliże równika, ujrzeli latające ryby, które skierowały się zaraz w ich stronę. Ryby zapytały Polinezję, czy to statek doktora Dolittle. Skoro potwierdziła, uradowały się bardzo, gdyż małpy w Afryce poczęły już wątpić, czy doktor kiedykolwiek do nich przyjedzie. Polinezja spytała, ile mil dzieli ich jeszcze od Afryki, a latające ryby oświadczyły, iż teraz pozostało już tylko pięćdziesiąt pięć mil do przepłynięcia. Kiedy indziej znowu wynurzył się z fal morskich cały rój delfinów. I one także pytały Polinezję, czy to statek słynnego doktora i czy doktorowi nie brak czegoś w podróży. A Polinezja odparła: owszem, zabrakło nam cebuli. Niedaleko stąd jest wyspa, powiedziały, gdzie rośnie dzika cebula, soczysta i piękna. Jedźcie tylko dalej, zerwiemy kilka cebul i przyniesiemy wam. I delfiny pomknęły jak strzały, ale wkrótce papuga ujrzała je znowu. Płynęły za statkiem i ciągnęły za sobą cebulę w wielkich sieciach z morskich alg. Nazajutrz wieczorem, po zachodzie słońca, doktor powiedział: podaj mi lunetę, Chichi. Nasza podróż dobiega kresu. Sądzę, że wnet zobaczymy wybrzeże Afryki. I naprawdę w pół godziny później zdawało im się z pewnością, że widzieli w dali zarysy lądu, ale że tymczasem ciemność zapadła zupełna, nie mogli stwierdzić, czy to był naprawdę stały ląd. Potem zaskoczyła ich gwałtowna burza z błyskawicami i grzmotami. Wiatr wył, całe strugi wody lały się z nieba, a bałwany morskie piętrzyły się tak wysoko, że zalewały pokład. Nagle rozległ się głośny trzask. Bum! Statek stanął w miejscu i pochylił się na bok. Co się stało? Spytał doktor, wychodząc śpiesznie z kajuty na pokład. Nie wiem dokładnie, odrzekła papuga, ale mam wrażenie, że statek nasz rozbił się. Powiedz kaczce, aby wyskoczyła do wody i zbadała położenie. Dab-dab zanurzyła się głęboko pod falę, a kiedy wypłynęła z powrotem, oświadczyła, że najechali na skałę. Statek ma u spodu wielką dziurę, przez którą wpływa szybko woda i wkrótce zatonie zupełnie.
W takim razie najechaliśmy chyba na Afrykę, powiedział doktor. Mój Boże, mój Boże, teraz musimy wszyscy przepłynąć do brzegu. Ale Chichi i Geb Geb nie umiały pływać. Weźcie linę, poleciła Polinezja. Mówiłam wam przecież, że ona przyda nam się bardzo. Gdzie kaczka? Chodź tu, Dab Dab. Weź ten koniec liny, poleć do brzegu i przywiąż go do palmy, a drugi koniec przywiążemy tutaj do statku. Kto nie umie pływać, ten musi przejść po linie na ląd. To się nazywa lina ratunkowa. W ten sposób dostali się wszyscy na wybrzeże. Jedni płynąc, drudzy frunąc, a ci, którzy czołgali się po linie, przenieśli kuferek i walizkę doktora. Statek jednak był już do niczego i po chwili wzburzone morze rozbiło go doszczętnie o skałę, a fale uniosły deski i kłody. Potem doktor i jego zwierzęta znaleźli schronienie w ładnej dużej grocie, którą odkryli wysoko w górze w nadbrzeżnych skałach. Tam przeczekali burzę. Nazajutrz, kiedy słońce wzeszło, udali się wszyscy na wybrzeże, aby się wysuszyć. Poczciwa stara Afryka, westchnęła Polinezja. Jak to miło wrócić znowu do domu i pomyśleć tylko, że jutro mija sto sześćdziesiąt dziewięć lat od chwili, kiedy tu byłam, a nie zmieniła się przez ten czas ani troszeczkę. Te same stare palmy, ta sama czerwona ziemia, te same stare czerwone mrówki. Nie ma nic ponad ojczyznę. Inne zwierzęta spostrzegły, że papuga ma łzy w oczach. Tak ją uszczęśliwił widok ojczyzny. Doktor jednak zauważył nagle brak swego cylindra, który mu wicher zdmuchnął do morza. Wyprawiono zatem kaczkę na poszukiwanie cylindra. Ujrzała go hen w oddali. Kołysał się na wodzie niby małe dziecinne czółenko. Kiedy do niego doleciała, znalazła w nim jedną z białych myszek, skuloną z trwogi i grozy. A ty co tu robisz? Zapytała kaczka. Miałaś przecież zostać w Puddleby. Nie chciałam zostać w Puddleby, odpowiedziała myszka. Chciałam koniecznie zobaczyć, jak wygląda Afryka. Mam tutaj krewnych. Ukryłam się tedy w bagażu i razem z sucharami dostałam się na statek. Kiedy statek zaczął tonąć, przestraszyłam się okropnie, bo nie umiem dobrze pływać. Pływałam, póki mi sił starczyło, ale wkrótce wyczerpałam się całkiem i sądziłam już, że mój koniec się zbliża. Wtem nadpłynął kapelusz doktora. Wślizgnęłam się do niego, bo nie chciałam utonąć. Kaczka wzięła cylinder razem z myszką do dzioba i powróciła z nim na wybrzeże, a wszystkie zwierzęta obstąpiły kapelusz, chcąc zajrzeć do środka. To się nazywa ślepy pasażer, pouczyła papuga. Nagle, gdy wszyscy byli zajęci szukaniem wygodnego miejsca dla myszki w kuferku doktora, małpka Chichi zawołała. Cicho, słyszę czyjeś kroki w lesie. Umilkli i nasłuchiwali. Po chwili wyszedł z lasu czarny człowiek i zapytał ich, co tu robią. Moje nazwisko jest Jan Dolittle, doktor medycyny, przedstawił się doktor. Wezwano mnie do Afryki, abym uleczył chore małpy.
Musicie wszyscy stanąć przed królem, oświadczył czarny człowiek. Przed jakim królem? Spytał doktor, który nie chciał tracić czasu. Przed królem państwa Joliginka, odparł człowiek. Cały ten kraj należy do niego i wszyscy cudzoziemcy muszą się stawić przed nim. Chodźcie ze mną. Tak więc zabrali swoje tobołki i poszli za czarnym przez leśną gęstwinę.